Szanowni Państwo, łowiectwo to zwierzyna, to gospodarka łowiecka, to zarządzanie tym, co daje nam las, czyli mieszkańcami lasu. Na terenie Złotowszczyzny bytują następujące gatunki zwierząt. Największym, najbardziej szlachetnym i który jest również w naszym herbie, jest jeleń szlachetny. Później jest gatunek, którym powinniśmy się szczycić, ponieważ to on opanował Złotowszczyznę, jest daniel. Następnie mamy mniejszy, który jest sarna, i dzik, który już należy do zwierzyny czarnej. Tu jest zwierzyna płowa, dzik. Nie brakuje u nas również wilka. Jest już również coraz więcej zająca. Są gęsi, owszem, bażanty też. Na chwilę obecną tutaj na tablicach nie ma drapieżników. Jest u nas jeszcze lis, jenot, borsuk. Pojawia się również szop, pracz. Widziany był też szakal złocisty. Dwa gatunki, które są tu wyszczególnione, to jest łoś, który jest u nas przechodni, i muflon, jest to dzika owca, no na naszych nizinnych terenach nie żyje. Także, tak jak powiedziałam, Złotowszczyzna stoi jeleniem, danielem, sarną i dzikiem. Darz bór.